Czym są problemy społeczne? Problemy społeczne są to problemy, które dotykają jednostki i jednocześnie dotykają całe społeczeństwo. Nie można traktować problemów społecznie odrębnie. Problemy społeczne dotyczą nas wszystkich. Jak jest w Kamiennej Górze? W programie, który opracowaliśmy, jest obszerna diagnoza miasta Kamienna Góra, z którą zachęcam, żeby się zapoznać. Natomiast w skrócie powiem tak. Macie Państwo bardzo ładne miasto, które jednak nie ustrzega się pewnych wad i pewnych problemów. Jak wszędzie. Na początku powiem, że każdy problem, który jest dostrzegalny, może być również świetną szansą na rozwój. Cztery główne problemy, które zdiagnozowaliśmy w Kamiennej Górze, to problem alkoholowy. Istnieją rodziny, które borykają się z problemem alkoholowym. Problem z przemocą. Istnieje, z danych wynika, że istnieją rodziny, które borykają się z przemocą, z problemem związanym z przemocą domową. Starzenie się społeczeństwa, o tym zaraz powiem szerzej, oraz wykluczenie społeczne. Wykluczenie społeczne zresztą dotyczy wszystkich osób, które borykają się z różnymi problemami. Czy to jest alkoholizm, czy to jest przemoc, czy to jest starzenie się. Według danych w ciągu 4 lat ilość mieszkańców Kamiennej Góry zmniejszyła się o 1000 osób. Natomiast ilość mieszkańców, którzy są w grupie starzejącej się, czyli są w wieku poprodukcyjnym, zwiększyła się o blisko 600 osób. Z 23%, które są bardzo alarmujące, jest to już prawie 27% społeczeństwa Kamiennej Góry. I z czym się wiąże problem starzenia się społeczeństwa? Ponieważ niestety jest często bagatelizowany. Na zasadzie przecież tak wszyscy się starzeją, mają emerytury. Dzisiaj ten problem jest rozwiązywany na zasadzie 13, 14, 15 emerytury. Próbujemy zasypać problemy, które widzimy pieniędzmi. Natomiast pieniądz nie jest rozwiązaniem. Pieniądz jest tylko i wyłącznie pewnego rodzaju zatkaniem dziury, przez którą i tak ciągle wylewa się woda. I ta woda w pewnym momencie zaleje nas, jeżeli faktycznie nie rozwiążemy tego problemu. Starzejąca się osoba to nie jest tylko wzrost kosztów dla miasta, ale to jest również coraz bardziej zwiększający się podział. Osoby, które idą na emeryturę, borykają się często z tym, że tracą pewien sens życia, pewną takie poczucie ważności i coraz bardziej są oddaleni od osób pracujących i od dzieci.
W społeczeństwie, które jest podzielone, dochodzi do konfliktów, dochodzi do problemów, dochodzi do przemocy i dochodzi do lekceważenia drugiego człowieka. Rolą pomocy społecznej, rolą polityki społecznej jest to, żeby zadbać o ogólny dobrostan nas wszystkich jako ludzi. I między innymi w tej strategii mamy opisane, w jaki sposób przez najbliższe 4 lata ośrodek pomocy społecznej i specjaliści tam zatrudnieni będą rozwiązywać te problemy. Także jak ma być? Bo to jest istotne. Strategia oprócz tego, że opisuje stan dzisiejszy, mówi o tym, jak ma być w przyszłości. Zgodnie z naszym dokumentem lekarstwem na problemy społeczne jest człowiek. Nikt tak nie pomaga drugiemu człowiekowi jak inny człowiek. Jeżeli osoby wykluczone społecznie mają kontakt z pracownikami, jest to długotrwały kontakt. Kontakt, w którym pracownicy kierują się empatią i zrozumieniem, takie osoby są w stanie wyjść z problemów i wrócić do społeczeństwa. Zauważyliśmy to i w ramach naszej strategii, którą razem z Państwem opracowaliśmy, wskazanych jest wiele rozwiązań służących temu, żeby pracownicy OPS-u mieli większą swobodę w kontaktach i w działaniu z człowiekiem. Natomiast, Szanowni Państwo, najważniejsza rzecz, która wynika z tego dokumentu i ogólnie z problemów społecznych, które nas dotykają. Dokument jest opracowany w głównej mierze dla specjalistów, określający to, jak specjaliści mają pracować. Natomiast problemy społeczne, tak jak powiedziałem na początku, są to problemy, które dotykają nas wszystkich. I my wszyscy możemy pomóc. A w jaki sposób? Najprościej i najlepiej nie wchodzić w drogę specjalistom, tylko podejść zarówno do nich, jak i do drugiego człowieka i zapytać, jak mogę pomóc. Serdecznie Państwu dziękuję. Na wszelkie pytania bardzo chętnie odpowiem.